Hej moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Po bardzo długiej przerwie, wiem, po roku, ostatni film był bodajże chyba przed świętami, to było otwieranie kalendarza. Jeżeli ktoś chce sprawdzić, jak to wyglądało, to może ewentualnie wejść na mój kanał i sobie to zobaczyć, wpisując otwieranie kalendarza łyżeczka. Słuchajcie, ja do Was przychodzę z nową energią, z czymś, z nowymi planami, pomysłami. Stwierdziłam jednak, że nie będę tutaj tworzyć kanału, który będzie o wszystkim i jakby o niczym. Taki typowy masz-misz, jaki był na początku, bo co prawda tam było po prostu wszystko. Teraz stwierdziłam, że zmienię jakby sposób swojego dodawania filmów i tego, jak on mniej więcej będzie, bym chciała, żeby wyglądał po prostu. To będzie tak, że będzie jedna tematyka i nie będzie w tej tematyce poruszane 10 tysięcy innych rzeczy poruszanych. Jak moglibyście zauważyć, ani nie jestem stricte wystrojona, co prawda mam sukienkę w panterkę, ale no nie jestem wystrojona, nie jestem też wymalowana, iż gdyż z przyczyn naturalnych nie ruszałam się dzisiaj z domu. Ostatni dzień, dzięki Bogu. <laughs> I po prostu stwierdziłam, że nie będę się malować. I też nie będę specjalnie na kanał, bo ja stwierdzam fakt, że chciałabym, żebyście zobaczyli, jak jest naprawdę w moim życiu, jak to wygląda i nie będę tutaj udawać nie wiadomo jakich youtuberów i nie wiadomo kogo i robić siebie nie wiadomo kogo. Po prostu chcę być po prostu sobą. Przychodzę też z pewnymi zmianami w samej sobie, z pewnym poukładaniem sobie w głowie pewnych rzeczy, spraw, które no, w dorosłości mają duży wpływ na nasze życie. Bo wiadomo, jak byliśmy dziećmi, za wszystko i decydowali rodzice. Wszystkie jakieś tam, słuchajcie, problemy, konsekwencje, jakieś tam rozwiązania, jakieś tam decyzje. No, po prostu o wszystkim jakby decydowali rodzice i każdy z nas tak miał po prostu. I powiem Wam, że cieszę się z tego, że tutaj wracam. Liczę się z pewnym hejtem, z takim brakiem zrozumienia pewnie. Moja tematyka będzie też nie jakoś stricte szeroko pojęta, bo nie jestem naukowcem, ani doktorem, ani nikim takim wyszkolonym, wystudiowanym, słuchajcie. Ale będę chciała poruszyć bardzo ważną tematykę, która jest dla mnie mega, mega bardzo teraz w tym czasie i nie tylko w tym, od jakiegoś czasu. Kiedy to się zaczęło, powiem Wam dokładnie w kolejnej tematyce filmu, jeżeli zacznę tą tematykę filmu.
I będę chciała poruszać ten temat, bo wiem, że ten temat jest takim tematem, nie rozmawiajmy o tym, bo głupio, bo wstyd, no bo jak, dlaczego? Nie warto się tym dzielić. Uważam, że jeżeli są rzeczy, które mogą pomóc innym, które mogą rozwiązać pewne wątpliwości innych osób, to naprawdę warto się tym dzielić swoim doświadczeniem, swoim poczuciem tego, jak ktoś to przeżył, przeszedł, jak to odczuł, tak? Więc ja stwierdziłam, że są to rzeczy, które nie są do końca, tak jak powiedziałam wcześniej, wyuczone przeze mnie, ponieważ nie jestem żadnym doktorantem, ani studentem, ani niczego innego. Będę to po prostu mówić i opowiadać o tym z własnego doświadczenia życiowego, z tego, co do tej pory, mimo swojego wieku, przeszłam. I komuś może się wydawać, że co ja mogłam takiego i tak dalej przejść. I to jest jakby moje myślenie, aczkolwiek wy możecie myśleć inaczej jako moi widzowie. I wiem o tym też, że ten kanał na początek nie będzie miał nie wiadomo ilu widzów i tak dalej, ale ja chcę z tym ruszyć, bo uważam, że jest to potrzebne. Jest to potrzebne mi przede wszystkim. Wiem, że jest to potrzebne społeczeństwu. Nie wiem, czy w mniejszej czy dużej ilości, chociaż powiedziałabym, że ostatnio w dużej ilości, że osoby bardzo się zamykają na pewne rzeczy i tematy i uważam, że takie coś powinno być poruszane. I nie mówię tutaj, że każdy się musi ze mną zgadzać, bo nie, każdy ma prawo do swojego zdania. I nie musi tak być. Ja po prostu mówię to tak, jak powiedziałam wcześniej, na swoim doświadczeniu i to jest moja opinia, moje zdanie. Nie każdy się z nim musi zgodzić i każdy może mieć inne i ja do tego nic nie będę mieć i nic nie mam. <clears throat> Aczkolwiek właśnie wróciłam po takiej długiej przerwie, bo było wiele, wiele takich rzeczy, nad którymi ja sama musiałam popracować i musiałam wypracować sobie pewny system swojego funkcjonowania w codzienności z takimi banalnymi, ale w tamtym czasie ciężkimi rzeczami. Więc tak naprawdę <laughs> kwestia pracy nad sobą i to nie jest tak, że ja tą pracę skończyłam, bo ja pracuję dalej nad sobą, dalej jakby uczę się, dalej jakby poprawiam pewne rzeczy w sobie samej i ze sobą i związanymi właśnie z takim podejściem do życia, dorosłego życia, do życia, w którym jakby jako dorośli jesteśmy już po części trochę sami, decydujemy sami za siebie, o to bardziej mi chodzi, bo wiadomo, że gdzieś tam mamy bliskich, którzy wspierają nas mniej lub bardziej, ale po prostu są.
No są też osoby, które ich nie mają, ale to już nie wdrążajmy się w ten temat, bo to nie o to chodzi mi. I chciałabym, aby to właśnie zostało przeze mnie poruszane. Przede wszystkim też wiele rzeczy zmieniło się u mnie w związku. Stało się coś, co dało mi bardzo dużego kopniaka, takiego, wiecie, do działania. I tak, i owszem, jestem dalej z tym partnerem, którym byłam i dalej się kochamy, ale wcześniej uważam, zanim zaczęłam jakby pracę nad sobą, to uważam, że po części była moja wina, aczkolwiek powiedziałabym, że bardziej moja wina, a po części też mojego partnera, dlatego że ja byłam osobą, która, nie były to jakieś duże, słuchajcie, problemy i czy kwestie, ale byłam osobą, która dużo rzeczy jakoś, nie wiem, zamknęła się w sobie, bała się, no można to powiedzieć, że się bałam. Bała się dużo rzeczy mówić swojemu partnerowi, takich banalnych, prostych, to nie były jakieś takie problemy nie wiadomo jakie, słuchajcie, ale to były takie, chodziło po prostu o ludzką komunikację, która jakby była szczera, ale przez to, że ja jakby się zamknęłam, jestem tak troszkę takim wylękniętym i trochę strachliwym człowiekiem, to też bałam się po prostu banalnych, prostych rzeczy, bałam się mu powiedzieć, słuchaj, nie podoba mi się i to jakby to, że ja mu to na przykład coś tam powiedziałam i to jest przykład, nie podoba mi się w tobie, że robisz to tak, a nie tak i to nie było na zasadzie, że on to musiał poprawić, bo ja tak chcę, tylko po prostu ja wyraziłam swoje zdanie i chciałabym, aby on o tym wiedział. I ja wcześniej takiego czegoś, szczerze powiem, nie do końca miałam, ale nie ze wszystkim. A teraz jakby no nie ma tego problemu i to bardzo mi dało takiego kopa, słuchajcie, że nieważne co się dzieje, nieważne jak, ja powinnam takie rzeczy mówić, komunikować, bo nie każdy siedzi w mojej głowie i tak chyba każdy ma, że no nie każdy jest łatwo domyśleć się, w ogóle nie jest łatwo domyśleć się, o co chodzi temu drugiemu człowiekowi. Po prostu ludzka, prosta komunikacja, najlepiej szczera, bez kłamstwa, bo na kłamstwie żadnej relacji, ale to żadnej, ani rodzinnej, ani przyjaznej, ani związkowej, żadnej nie zbudujemy, bo z kłamstwem można zajść daleko, ale nie do końca i nawet nie wiem, czy nie do końca stwierdzenie jest dobre. Z kłamstwem można dojść daleko, ale nie można już wrócić. I właśnie o to tutaj chodzi. I słuchajcie, właśnie tak to będzie wyglądało. Wracam po powrocie, po długiej przerwie.
Liczę na to, że ten kanał się rozwinie jeszcze bardziej, że Wy mi w tym pomożecie, że będę miała bardzo fajnych widzów, albo fajnych, wiadomo, że jakiś się tam trafi, który coś tam sobie napisze. No chcę to po prostu rozwinąć, tak? A propos tego, że zniknęłam, to też jakby trochę zdemotywowało mnie to, że no wiadomo, to są początki i nie jest łatwo, bo takich rzeczy już mamy dużo w dzisiejszym świecie, żyjemy tak jak żyjemy, jest dużo elektroniki i tak dalej i tego wszystkiego i słuchajcie, wszystko idzie do przodu, więc jakby trochę mnie to przerosło, że no tak trochę nie bardzo mi ruszył ten kanał i może to właśnie było przez to też spowodowane, że on nie ruszył, że jakby stoję w miejscu, że właśnie tam było tak wszystko naraz, takie niewspólne. I teraz właśnie doszłam do wniosku, że te filmy, jeżeli będę nagrywać, będzie jedna tematyka, nie będę się starała nie wrzucać innych tematów, chyba że coś tam wspomnę, na przykład co będzie w kolejnym filmie, czy coś takiego, no to okej, ale jakby nie będę rozwijać tego dalej. I właśnie kończąc początek tego nagrania i tego vloga, chciałam powiedzieć właśnie, że następną tematyką, która będzie, będą to książki, które bardzo, ale to bardzo mocno pomogły mi właśnie w pewnym sensie też dojrzeć w swojej głowie, dojrzeć w sensie takim trochę innym znaczeniu, nie jako, że wiecie, no jestem niedojrzała, bo coś tam, bo robię jakieś rzeczy, które są rzeczami niedopuszczalnymi w moim wieku, tylko po prostu dojrzeć w mojej głowie tak życiowo właśnie, tak dorosnąć troszkę, które pomogły mi właśnie zrozumieć moje dotychczasowe takie komplikacje właśnie z komunikacją, ze sobą i takie po prostu swoje ludzkie problemy, które każdy ma, mniejsze lub większe i albo ktoś o nich mówi, albo nie. I właśnie w następnym etapie będzie książka, którą przeczytałam pierwszą i to właśnie ona pierwsza popchnęła mnie do dalszej tematyki, do dalszej pracy, do tego, aby o tym rozmawiać, do tego, aby się tego nie wstydzić, bo to nie jest nic złego. I nawet już mam zrobiony materiał, słuchajcie, w sensie zrobiony na zasadzie, że wiem, co chcę Wam powiedzieć i mam to zapisane po prostu. I ta książka właśnie otworzyła mi takie duże, wiecie, oczy, że wow, idź z tym, albo się uda, albo nie. Ryzykujemy, wiadomo, kto nie ryzykuje, ten nie ma nic, a warto zaryzykować. No jeżeli się nie uda, no trudno, nie udało się z tym, uda się z kolejnym. I tak stwierdzam fakt, że właśnie tak chcę ruszyć. Ruszam, bo tego chcę, bo mi to sprawia dużą frajdę, bo mi to sprawia satysfakcję, że ja mogę to powiedzieć, bo ja to jakby przeszłam.
że mogę się tym podzielić i przede wszystkim, że mogę komuś pomóc w rozwiązaniu, może w jakimś stopniu jego myślenia i jego kwestii, i jego podejścia, i jego wątpliwości, rozwiać jego wątpliwości. Tak, myślę, że to to. Po prostu stwierdzam, że tak trzeba, że ja to czuję, że muszę to zrobić, bo jeżeli ja nie spróbuję, to nie przekonam się. I tak ma chyba każdy. I bez względu na to, co się tutaj na tym kanale będzie działo i wydarzy, ja stwierdzam, że próbuję, nie poddam się, próbuję jeszcze raz, zobaczymy, jak będzie. Liczę na to, że Was będzie sporo. Liczę, że mi trochę pomożecie, żeby te filmy trafiały jak najdalej, do jak najwięcej osób, żebyście mi po prostu pomogli się rozwinąć, bo jakby dla mnie te pierwsze takie sygnały mają dość takie duże znaczenie. No jak wiecie, no po pierwszych filmach niestety trochę się tak wycofałam. Ale to było też spowodowane innymi rzeczami, o których nie chcę osobiście mówić, bo nie chcę naruszać swojej prywatności. Co się stało, że wyszłam z takiego typowego dołka, to też przyjdzie moment i czas, że Wam to powiem. Słuchajcie, moi drodzy, więc pod tym filmem, na początek, po powrocie moim, zostawcie kciuki, komentarz, subskrypcję, co tam chcecie i roześlijcie ten film, jeżeli macie ochotę dalej. Wiem, że nie będzie mi łatwo, ale liczę na to, że cokolwiek się ruszy, cokolwiek się wydarzy i będzie to coś pozytywnego. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam. Hej!